Cześć, a dzisiaj poznasz moją opinię na temat przyprawy na bazie oliwy z oliwek Cretan Mill. To jest przyprawa chili, która doskonale sprawdzi się wszędzie tam, gdzie chcecie niesamowicie podkreślić smak czy to mięs, makaronów, pizzy, surówek, tak? Wszędzie tam, gdzie po prostu e, chcecie uzyskać bardziej ostry smak i aromat. E, taka przyprawa, jak sami widzicie, jest na bazie oliwy z oliwek, dwieście pięćdziesiąt mililitrów w takiej buteleczce, no i cena kilkanaście złotych. To, co na pewno rzuca się w oczy, jeżeli chodzi właśnie o tę przyprawę, no to tutaj, jak sami widzicie, widzimy jasno, że, to, że jest tutaj ta, to chili rzeczywiście dodane. Bardzo ciekawe tutaj składniki przyprawy, bardzo fajnie to się prezentuje, jeżeli chodzi właśnie o taki wizualny aspekt, prawda? Natomiast jeżeli chodzi o mm, same szczegóły, tutaj możemy przeczytać, że jest to właśnie przyprawa na bazie oliwy z oliwek e, e, z pierwszego tłoczenia z papryką e, chili. No i składniki, no to przede wszystkim oliwa z oliwek najwyższej jakości z pierwszego tłoczenia dziewięćdziesiąt procent. Dalej macie płatki chili, suszona papryka chili, czarny pieprz, a zatem bardzo ciekawe składniki tutaj można znaleźć właśnie w tym konkretnym produkcie. Natomiast to, co również istotne w przypadku każdego produktu, to jest oczywiście również wartość odżywcza, tak? Jest ona podana tutaj w przeliczeniu na sto mililitrów, no i wartość energetyczna osiemset dwadzieścia cztery kilokalorie, dziewięćdziesiąt jeden przecinek sześć gram tłuszczu, w tym kwasy nasycone dwanaście przecinek osiem gramów. Dalej macie wielo, wielo nie, nie, jedno nienasycone siedemdziesiąt dwa przecinek jeden gramy. No i zostają jeszcze wielo nienasycone sześć przecinek siedem gramów, węglowodanów zero gramów, białka zero gramów, no i soli zero gramów, tak? Natomiast jeżeli chodzi o inne kwestie, tutaj jak sobie rozpakujemy tą oliwę z oliwek, ja tutaj już oczywiście wcześniej korzystałem z tego produktu, z tej przyprawy, żeby po prostu móc się nieco lepiej wypowiedzieć na jej temat. Jeżeli sobie to odkręcimy, no to tutaj wyczuwa się naprawdę fajny aromat, fajny zapach tej przyprawy. Bardzo fajnie tutaj wyczuwa się to chili, tak? Również wizualnie to bardzo dobrze wygląda, no i przede wszystkim bardzo dobrze smakuje i podkreśla smak przygotowywanych potraw. A zatem ode mnie tutaj nota za smak, za aromat, za stosunek ceny do jakości dziewięć na dziesięć, myślę, że bardzo dobra przyprawa, jeżeli zastanawialiście się, czy warto, jeżeli poszukujecie takiej przyprawy chili, która podkreśli smak, która, która wyostrzy ten smak i sprawi, że będzie on naprawdę unikalny, no to myślę, że tutaj, tutaj warto zainteresować się tą przyprawą Cretan Mill. Warto zakupić w sklepie, poszukajcie sobie w internecie, z łatwością na pewno znajdziecie taki produkt. A zatem ode mnie rekomendacja zakupu tego produktu. Ja jestem ciekaw też Twoich spostrzeżeń w tym temacie. Napisz mi w komentarzu, co Ty sądzisz na temat tego produktu. A tymczasem to wszystko. Zachęcam do subskrypcji, zachęcam do zostawienia polubienia pod filmem. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.